Jestem na kolejnej wycieczce na taką wyspę Grytoya. Jestem już na Grytoi. Wyspa jest dosyć spora. Dookoła będzie miała około 40 km. I rozmawiałem z takim Norwegiem, że podobno jest tu możliwość obejścia tej wyspy dookoła. Z tym, że od tamtej strony, ze wschodniej, wyspa jest bardzo dzika. A ja idę na szczyt. Ma około 825 metrów wysokości. Dojechałem do końca trasy i jestem tu przy tych fortach. Tutaj Grjótavarður Fort. Na mapie nie wykryło mi tego szlaku i pytałem się dwóch Norwegów o drogę. Jeden nie wiedział. Wskazał mi drogę do swojego sąsiada i ten sąsiad kazał mi podjechać. Mówił, że można iść za jego domem, czyli tam gdzieś, ale jest bardzo trudny szlak. Ale mówi, że troszkę bezpieczniejszy jest, jeżeli wystartuje od kościoła. Samochód zostawiony. Startuję od Gulhus, tak jak mi mówili. No jest tutaj znak, jakaś dolina i jakaś hala. No niby jakiś szlak jest, także już jestem zadowolony. I jeszcze dopytałem się ludzi, którzy szli na spacer z dzieckiem. I też bardzo chętnie mi podpowiedzieli drogę i kazali mi iść z krajem tego urwiska. I zaczyna się. Jak tu nie lubić chodzić po czymś takim. Tym bardziej, że jestem tu raczej sam. Jeszcze zielona trawa. To znaczy, że parę weekendzików jeszcze mi zostało w takie góry, bo później sierpień, wrzesień, około październiku, w połowie października tutaj już szczyt zasypują śniegi i koniec z wyprawami. Widać samochód. No to, że ja nie mam kajaka, to w tym momencie żałuję bardzo, bo te wyspeczki są całkowicie dostępne. Idę dalej wyznaczonym szlakiem. Ta babka mi powiedziała, żeby iść tamtędy, ale boję się iść niewyznaczonym szlakiem, bo można się wpakować bardzo. Tym bardziej, że jest bardzo ślisko. Ja tu w ogóle nie znam drogi.
To gdzieś prowadzi do tej doliny prawdopodobnie. Ale tam też widać, chyba gdzieś będę mógł sobie przejść, bo widzę, że jest takie łagodniejsze zejście. A Flyndretinden jest za tą górą. Doszedłem do takiego miejsca. Taka buda, gdzie się można schować. Piękny widok, ale niestety ja idę w złą stronę, a tam nigdzie nie było odbicia w prawo. Trochę się cykorzę tam wchodzić, bo mogą być jakieś dziury pod tym mchem, który jest bardzo gruby. Można się ześlizgnąć. No i nie jestem na 100% pewien, czy to tam. Dźwika jest jeszcze tam. Tam mam jeszcze drogę do Bringevollen. Ale ja nie chcę iść do żadnej doliny, tylko chcę na tą górę. A jeszcze pójdę tam, może tam coś będzie. O, żeby. Przecież to jest bunkier. Musiał tutaj strzec dojazdu do tej doliny. Oryginalne stalowe tutaj okucia się zostały. Tutaj takie schodki, które powodowały, że kule nie wpadały do środka, tylko się odbijały. Już nie jest źle, nawet jakbym nawet nie trafił na ten szczyt. Tu jest jakieś okno zamurowane. Nie ma jakiegoś wejścia. Idę jeszcze troszkę dalej i skręcam w miarę możliwości tam w prawo. Tu się droga rozszerzyła. Wracam się. Patrzyłem na mapkę i każe mi tam iść prawie 1,5 godziny, ale gdzieś tam i nie na ten szczyt, a szczyt jest tu. Tutaj. Czyli się wracam i będę próbował szczęścia na przełaj wyspa, ale naprawdę przestrzenie są tu ogromne. No, pozwoliłem sobie tutaj się zatrzymać na chwilę. A tu mam taki ładny widok. I tutaj widać, że na tej wyspie tam stoją takie 4 tipi, a tu wcześniej jest taka łódź wikingów. Możliwe, że ktoś sobie zrobił taką mini wioskę wikingów. Chociaż oni to nie mieszkali w tipi, tylko w drewnianych chatach. No już startuję na ten szczyt, ale zerknąłem jeszcze tutaj za tą budę i tam widzę, że są bunkry dalsze. Nie wiedziałbym, że coś takiego tu było, gdybym się nie zatrzymał.
No coś niesamowitego. O kurczę, tu jest cały taki kompleks. Ale wejścia nie ma, wszystko zamurowane. Czyli tak, jest tu taki bunkier z taką kopułą. Nie ma jakiegoś stanowiska strzelniczego. Bardzo małe wejście takie. A wiem, może ma 80 na 80. Metal pięknie się zachował. Rdzewieje, ale to jest taka rdza, ale ona wygląda jak patyna. Bardzo dobra stal. Nie czytałem nic na temat tych bunkrów, także nic nie wiem. Na pewno jest to część wału atlantyckiego. O, tu jest jeszcze jakiś fundamencik. A, tutaj już stanowisko strzelnicze. To jest jakaś podstawa. Jest coś dalej? No jest. I to chyba też takie jakieś większe stanowisko. No jak to warto czasami zgubić drogę. Niestety tu zamurowane. Nie wiem, co to za bunkier. Może jakieś składowisko amunicji. A tutaj znowu stanowisko strzelnicze. Tu jakiś taki okop niewielki. Tam dalej już jest większy spad, także tam prawdopodobnie już nic nie ma. Ja jeszcze popatrzę, czy coś tu nie ma w ziemi ciekawego. I też nie wiem, czy tutaj te bunkry uczestniczyły w tej bitwie o Narvik, czy tak jak większość bunkrów, że nie była w ogóle używana podczas II wojny. Ale tu jest Narvik bardzo niedaleko, czyli to na pewno się coś działo. I też stal się trzyma świetnie. Jakby wyszlifować, to będzie zdrowy metal. Nawet te kawałeczki są. To jest wszystko zdrowe. Rdza się w ogóle nie kruszy. Pięknie oszalowane, równiutko. O! I prawdopodobnie jakiś oryginalny przełącznik.
Co to mogło być? AEG. Czyli te wkrętarki. To też nie jest przypadek, nie jest jakaś nowa firma. Nie wiem, co to może być. Ten kabel byłby taki stary. Tu wchodzi w jakąś rurkę, jakieś przełączniki. Pokrętła. Tak jakby coś zwiększały albo zmniejszały. Możliwe, że do jakiegoś nadajnika, bo ten kabel za słaby, żeby tu jakiś duży prąd szło, jakieś duże napięcie, ale to jest prawie jakby nowe było, nie jest zardzewiałe, to jest zardzewiałe. Plastik taki nowiuśki, ale on nie wygląda na stary, nie. Chociaż się łamie w rękach. Nie wiem, co to może być. No tutaj obok tego jest drugi bunkierek. Nie wiem, czy to jakaś wentylacja? Ale to naprawdę wygląda całkiem nieźle. Te śruby jakieś cynkowane, niezardzewiałe. W środku takie wszystko zachowane, czyściutkie. Nie ma tam grama rdzy. I nawet tam się to świeci. O, tu jest to bliźniacze stanowisko i tam już nie ma tych przełączników, ale są identyczne plastiki. No nie wiem, ten plastik wygląda jak nowy. Tutaj jeszcze znalazłem taki okop. Namęczyli się, żeby go wydłubać. Tak patrzyłem, czy czegoś tu nie ma w tych dołkach, ale znalazłem taką łuskę. Na pewno nie jest to stare. Rocznika nie widzę. No, ciekawe. Próbuję się tu przebić. Ja już tutaj zboczyłem w lewo, w stronę tej góry. Tu się zrobiło tak bardziej stromo. Nachylenie jest gdzieś takie. Niestety wpakowałem się w ślepy zaułek. Tutaj szedłem bardzo stromym takim zboczem. Tam już jest przepaść, a tu jest za stromo. To wszystko jest śliskie, mokre. Ale jeszcze widzę z tej z góry, że być może tamtędy przejdę. I teraz widzę, gdzie ja szedłem. Tu. I w tym miejscu mnie zblokowało. Tam jest taka przepaść. I tam było za strome to podejście.
Widzę, cały czas takie mokradło. No tutaj bez substytutów i bez butów z membraną to nie ma się co pchać. Mam nadzieję, że się buty mi nie rozkleją, bo będzie bieda. I tu chyba jest wejście, chyba, bo już traciłem nadzieję, że wejdę dzisiaj, bo już jestem troszkę zmęczony, bo jednak 3 razy podchodziłem pod tę górę. To jest trzecie jakby wejście. No troszkę stromo. Już wszedłem dosyć dużo. Przepaść jest bardzo duża. Kurde, jakbym tam spadł, to nie chcę myśleć. I chyba nie wejdę. Tu jest za duże ryzyko. Nawet tu, co wszedłem w miarę tak sprawnie, to będzie mi ciężko zejść. No to fajnie wyglądało tutaj. Ja jestem w tym momencie tutaj, ale to mi wskazuje, że tam jeszcze z boku może być łagodniejsze dojście. Czyli znowu się wpakowałem w złą dróżkę. I to nie jest to, że ja mam stracha, tylko po prostu tu nie ma drogi. Ale to lepiej się wycofać zawczasu niż za późno. Schodzę. Nie, nawet już nie myślę tam iść dalej. Już nawet samo zejście będzie ciężkie w tym momencie. Zszedłem i bardzo dobrze, bo bardzo ciężko było mi zejść. Ja parę razy zjechałem na tyłku z 2 metrów, a raz to wjechałem butem pod kamień, nie mogłem go wyciągnąć. No, jestem prawie już przy tej drodze. 2 minuty jeszcze do niej, znaczy do drogi. Do tego niby podejścia. Ale tu nic nie widać. Nic mi to nie da, że ja tam dojdę dalej. Pewnie się tam da jakoś wyjść, ale nie dzisiaj. Także wracam, bo kawał drogi przeszedłem. Chyba nawet cały ten tunel pod spodem, który pod tą górą, to ja to przelazłem. Tutaj znalazłem noter. Te takie bardzo drogie norweskie takie owoce, podobne do malin, tylko że żółte. Tutaj. No tu jaka piękność. Tylko nie wiem, bo już jest taka rozmiękła troszkę.
Przedtem się cyrkoliłem z każdą kałużką, a teraz już jak przyzmęczony jestem, to lezę po kostki w wodzie. Się już nie przejmuję, byle tylko dojść. Tam już przed chwilą widziałem tą wiatę. No, wyleżałem się półtora godziny i zastanawiałem się, czy rozbijać namiot, ale chyba wrócę do domu. Czyli pójdę jeszcze, odwiedzę sobie resztę tych bunkrów i wracam. No, byłem gdzieś tam i tutaj widzę na zboczu są kolejne bunkry. Tu też jeden. Idę, zobaczę go z bliska. Tam wcześniej byłem też przy jakichś bunkrach, ale były przysypane całkowicie. Ale tu raczej jakieś fundamenty. Podjechałem tu pod takie wodociągi i prawdopodobnie tu jest wejście z tego bunkra. Jakiś szlak jest. I tu mamy jakiś okop w takim skarpie. A tu widzę, że jest ten, który widziałem z dołu. Tu jeszcze zostały jakieś metalowe elementy. No i na pewno wszystko oryginalne. Wygląda jakby jakieś stojaki, do którego drut kolczasty był montowany. Możliwe? Taki słupek stał. Tu były przeciągnięte druty. Chyba. Tu jest kolejny. No, tym razem jakieś stanowisko na działo. Nie ma tutaj go przełącznika. Następne. Takie same jak tu wcześniej i tam na górze.
O, jest ten właściwy. 2,20 wysokie przynajmniej. Ta podłoga. Tu można wejść. A ja jak na złość nie wziąłem latarki. A to jest tylko ślepy zaułek. Rewelacyjny beton, kurczę. Proszę bardzo. Ideał. No a tu zaraz przy tych fortach takie spore boisko. I być może, że tutaj sobie żołnierze grali w piłę. A tu takie stare bramki zespawane. I będę musiał sobie posprawdzać. Idealne. No nie wierzę, jadę dalej i tam widzę kolejne bunkry. Tam byłem, gdzie ten okrąglaczek tam. No dobrze, ostatni bunkier, już więcej nie jadę, bo droga masakryczna, ciężka do przejechania. Ale musiałem tu dojechać. A tu co? Tu jakby jakiś garaż na coś. O, i tu miejsce do biwakowania. Ale miejsce jest trochę ponure.
Zobaczę, co tu dalej może być. I spierniczam, bo już za długo tu jestem. A, proszę bardzo. No to chyba najlepsze stanowisko. Na skarpie. Czyli tu było jakieś działo, które wyjeżdżało. Co my tu mamy? Cukierek. Nie mam nic do wsadzenia. Dobrze, czyli warto jednak tu podjechać, bo widok piękny i najlepiej tutaj wyeksponowana to stanowisko. No super, tam dalej już pewnie nic nie ma. O, tu jest jeszcze jakieś przejście. O kurde. O kurcze. Czyli to jest ten budynek. Ten niby garaż. Ale nie ma z tyłu przejścia żadnego.